Hej, z tej strony po raz pierwszy dzisiaj zbuduję dom w 15 minut. Dobra, to już sobie nastawiam alarmik. 45, czas start. Dobra. Wziąłem najmniejszą posesję. Bo ten dom też nie był aż tak drogi. Bo każdy chce grać, a nie zrobić ładny domek. Pewnie. Po prostu jak ma ktoś Simsy pierwszy raz, warto takie coś obejrzeć. Nawet nie u mnie, tylko po prostu na jakimś innym kanale. O Jezu, znowu sobie ustawiłem. O, pięknie. O Jezu, no nie. Pięknie. I tu damy jeszcze coś takiego damy. Albo nie, tu damy. Jezu, widzicie, bo ja się śpieszę teraz. Teraz się śpieszę. Dobra, liczy mi. Dobra, liczy. No to teraz. Obiekty. Nie chcę się po prostu pakiety. Witaj w pracy. To będzie ładne okno? Chyba to będzie ładne okno. To jest jak u kampera. Dobra, chyba to weźmie, będzie tutaj ładne. Albo to. Albo nie, no. Cały czas witaj w pracy. Teraz mi powiedzieć, że to jest mój nowy dodatek. Nie wiem. To może? O, to będzie ładne, ale chyba to będzie ładniejsze. Nie, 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 nie. To? Dobra, nie, szybko, Marcel, Marcel, Marcel. Szybko. O, to biorę. Rachu. Ciachu. Machu, tak. Dobra. Teraz tutaj. Biało, bo białutko musi być. Tu będzie z drugiej strony coś takiego. I stary domek. <laughs> Dobra, tutaj jeszcze tak zrobimy. W tym boku. I tu dalej zrobimy biało. Był też trochę stary domek, tak przypominał przynajmniej. Dobra, i tu będzie teraz wejście. Albo tu będzie wejście. Dobra. Ojejciu, korytarz, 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 korytarz. Korytarz ładny trzeba zrobić. Korytarz wyjątkowo dzisiaj zrobię, bo chcę, żeby to ładnie wyglądało. Dobra. Wejście do domu. Tutaj takie, coś takiego, coś takiego. Albo na odwrót. Większe takie, coś takiego. I tutaj będzie Mam białe kafelki dla okazania. Że tak powiem, że jesteśmy bogaci. XD, dobra. Kuchnia będzie tutaj. Będzie mały domek, ale funkcjonalny. Bo jeszcze tyle miejsca mi zostaje. Dobra, i Jezus, kuchnia, kuchnia, kuchnia. Nie, nie. Dobra, weźmiemy. To weźmiemy. To jedno. To szybko. Będzie lepsze. Tu będzie lepsze, tu będzie skręt. Dlaczego przenika? Teraz? Jezu, stopka, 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 stopka. Dobra. Sorry, ale muszę zrobić. Po prostu nie mam czasu na to. Bo to jest tylko jednak tylko kilka minut. Dobra, teraz światła jakieś tutaj trzeba. To będzie duże. Tutaj będzie duże. Fajne. Duże światło. Gdzie jest duże światło? Dobra. Tutaj. Tu i tu. Dobra. Bielutkie. Dobra, i tutaj będzie też to? No okej. Spoko. Ile minut mi zostało? O Jezu, 5 minut. A ja dopiero się rozkręcam. Dobra. Na szybkiego już. Okej, będzie jeden pokoik. Dobra, to będzie korytarz, który będzie postawiony tą kafeleczką. Tu będzie ta w pokoju. Pokój będzie jako ostatni. Dobra. Drzwi jakieś. Ten, te, dobra. Prysznic, bo to mało miejsca zajmuje.
Łazienki mi najbrzydsze wychodzą z tego wszystkiego. Bo łazienka okropnie mi wyszła. No, właśnie tak. Proszę bardzo. Macie. Kibelek. W łazience się nie starałam w ogóle, bo jak mówię, łazienka mi najgorzej wychodzi. Więc nawet nie ma co porównywać. Dobra. Powiększę trochę pokoik, ale tak. Jak jednoosobowy zrobię. Dobra. Coś takiego? Nie, to jest dla dzieci, dobra. Dobra, to. Wezmę, tylko tak. Tutaj biurko jakieś ładne. To tutaj, to ładnie tutaj weźmiemy. O, to jest ładne. Dobra. I zrobimy komputer, jest nasz komputer. Dobra. To będzie tutaj jeszcze jakieś dywaniki, bo to robię, jak mówię, to jest, tutaj muszę się najbardziej postarać. To jest tak pokoik. Ja w pokoiku zawsze dużo czasu spędzam. Najwięcej w robieniu. Chociaż tutaj mało jakieś jest takich dekorowań. Dobra, teraz ile mi zostało? Jeszcze 44 minutki. 4 minutki. No to tutaj sobie zrobię pokój na tak. O coś taki kolorek. Tu będzie kafeleczka, nie wszędzie. O tutaj, tu będzie inna kafeleczka, tu będzie ta. To. Od razu mówię, że to nie jest wszystko z podstawowej gry, bo to jest z modów, tutaj to. ITP, tak, po prostu. Nie piszcie mi, że po prostu tego nie ma, tylko po prostu tego nie macie. Dobra. Szybko. Dobra, półka jaka nocna. Takie krzesełka zrobię. Dobra, świetnie. Jakieś kwiaty jeszcze. Powiększę to trochę. Albo nie.
Dobra, jest taki kwiatek tutaj by się przydał. Dobra, to spoko, wpiszę B. Kropka, mowę. Mowa. O, jest. Jest, świetnie. Tutaj to przesunę. Jeżeli tu jest to, muszę tutaj przesunąć to. Jeszcze to. Świetnie. Nie, nie, Jezu. Nie. Jakaś taka mała. O, coś takiego właśnie. Dobra, świetnie. Ile mam minut jeszcze? Minuta, no to jeszcze tylko zrobię chodniczek, przejście. Przejście zrobię tylko. No tak się domek prezentuje w 15 minut. Niecałe nawet. O kurde, obym zdążył, obym zdążył. Dać kraciej zrobię. Dobra, jest. Jeszcze, jeszcze. Jest. Świetnie. O Jezus. Niedociągnięcie. Okej, jest. Dobra. Póki jeszcze mogę, to dodam jakieś takie palemki tutaj. Jest, koniec. Dobra. Spoko. Się prezentuje domek za 15 minut. Warty 19 tysięcy, ale jak mówię, tutaj jest jeszcze, można tutaj dać miejsce. Kuchnia jest też ładna, pokoik taki jeszcze, taki do dopracowania jeszcze moim zdaniem. No ściany tutaj nie zdążyłam zrobić. Zresztą tutaj też, no ale cóż. Tak się prezentuje domek. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawcie suba i lajka. I 5 łapek na następny odcinek Simsów. Pa!